Pani Marszałek, Wysoka Izbo, wielce czcigodny Piotr Kaleta mówi czasami Sowieci. I ma rację, bo ta komisja mu się stale kojarzy z czteredzwyczajną komisją powołaną i rządzoną przez Feliksa Dzierżyńskiego. Tylko jak mówił Karol Marx, historia powtarza się jako farsa. Ta komisja już na szczęście nie może strzelać w łeb. Jedynym celem tej komisji jest to, że ona na miesiąc przed wyborami ogłosi, że dany polityk jest agentem rosyjskim, a po dwóch miesiącach, już po wyborach, się powie, że to wszystko nieprawda i chodziło tylko o wybory. Proszę Państwa, najlepszym dowodem jest to, że wy się tą komisją wzajemnie układacie po głowie, a wszyscy zapomnieli o Konfederacji. Zawsze to myśmy byli agentami rosyjskimi. Ale wam nie o to chodzi. Wam chodzi o to, żeby sobie dołożyć. Konfederacja nie jest partią rosyjską, nie jest pod wpływami rosyjskimi, jest partią polską i uważa, że wy to, co robicie w stosunku do Rosji, narusza interes Polski i prowadzi do trzeciej wojny światowej. I my, jako Konfederacja, się temu sprzeciwiamy.